Rozpoczniemy w Szczecinie u Łysego Rafała w Carro z Audi R osiem, gdzie zmienimy seryjny wydech na tytanowy i porównamy, jak bardzo to się zmieni. A wiem, że zmieni się bardzo. Nasze decybele sięgają siedemdziesięciu dziewięciu decybeli. W sumie spoko, ale mruczy i tak pięknie. Zobaczymy, czy tytanowy wydech to poprawi. Jest i nasz wydech. Swoją drogą kolorystyka robi wrażenie. No nie oszukujcie się, jak zobaczycie taki wydech, no to zawsze buźka się uśmiechnie. Beast Exhaust, tytanowy wydech ważący dziewięć kilogramów, więc w sumie leciutko. No w tytanowych wydechach to w sumie jest dla nas najważniejsze, żeby były lekkie i bardzo głośne. Dla porównania tej samej marki wydech w Suprze dołożył dwadzieścia decybeli. Dobrze, że są klapy od razu w zestawie, bo nie w każdym Audi R osiem mieliście dostępne klapy, bo na pewno tutaj się przydadzą. Myślę, że przy dłuższej trasie z otwartymi klapami można byłoby ogłuchnąć. Teoretycznie wydechy są plug and play, bo jest mnóstwo wydechów Beast Exhaust dostępnych do praktycznie każdego spo-, modelu sportowego samochodu. Zresztą tutaj przewija się ich stronka, leci na iPhone'ku. Zobaczcie, ile tego tam jest, może trafić na model swojego auta. Nie ma więcej co omawiać. Zestaw jest kompletny, plug and play i my po prostu dzisiaj go założymy oraz sprawdzimy i porównamy z serią.
No jest różnica.
Jak widzicie, czegoś nam brakuje. Zaraz wracam, powiem dlaczego. Mamy tutaj nasz element mocujący, zderzak, lampę, no bez tego nie zadziałamy. Po lewej i po prawej stronie zawiódł mimośród, który trzeba zamówić nowy zasło, ponieważ firma, która oklejała wcześniej ten samochód, to auto było czarne, teraz jest żółte, jak widzicie, kanarkowe, e, dopiła go pneumatem i scaliła go w jedność, jeżeli chodzi o plastik, e, więc nie dało się go odzyskać. Dlatego mamy dzisiaj wersję przygotowaną pod Twin lub Biturbo. Tam zderzak jakoś za bardzo wydechu nie wygłusza i będziemy mogli zobaczyć efekt tego wydechu. Auto zeszło nam z ssania i czas sprawdzić, jak chodzi na Dynamic i czy strzela tak jak ostatnio. Na początku na wolnych obrotach w trybie Dynamic mieliśmy tyle decybeli, siedemdziesiąt dziewięć decybeli. A teraz na wolnych obrotach odległość była mniej więcej taka. Rozsuńmy się w sumie, może byłem dalej. Nie no, jest głośniej. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery do dwudziestu sześciu decybeli głośniej. A teraz zobaczmy w sumie porównanie dosłownie przed i po, ale już z przegazówką, czyli tym, co interesuje nas najbardziej.